Życie jest pełne niespodziewanych wydarzeń, stresu i wyzwań. Radzenie sobie z takimi sytuacjami może czasami być wyzwaniem dla każdego. Jednak stoicyzm, filozofia życia rozwinięta przez starożytnych filozofów greckich i rzymskich, oferuje klucz do poradzenia sobie z tymi wyzwaniami. Stoicyzm może pomóc nam znaleźć wewnętrzny spokój i ciszę, minimalizując wpływ okoliczności zewnętrznych na nasz nastrój i szczęście. W tej serii filmów omówimy podstawowe zasady filozofii stoickiej i nauczymy się, jak skuteczniej radzić sobie z nieuniknionymi wyzwaniami życia. Dlaczego stoicyzm? Stoicyzm został założony na Cyprze przez Zenona około dwa tysiące trzysta lat temu i był rozwijany przez myślicieli takich jak Marek Aureliusz, Seneka i Epiktet. Filozofowie ci oferują praktyczne metody zachowania spokoju w chaosie życia. Ich nauki pozostają aktualne nawet dzisiaj i odpowiadają wielu technikom wspieranym przez współczesną psychologię. Stoicyzm uczy nas, że siłę możemy czerpać z naszego własnego świata wewnętrznego, a nie z chaosu świata zewnętrznego. Wspaniałą rzeczą w tej filozofii jest to, że ma proste, ale potężne zasady, które każdy może zastosować. W jaki sposób te zasady mogą nam pomóc w codziennym życiu? Lekcja jeden. Co możemy, a czego nie możemy kontrolować. Jednym z kamieni węgielnych stoicyzmu jest zrozumienie różnicy między tym, co możemy kontrolować, a tym, czego nie możemy. Stoicy mówią, że nie możemy kontrolować wydarzeń zewnętrznych, ale możemy kontrolować nasze reakcje na te zdarzenia. Ten prosty, ale potężny pomysł może wyeliminować wiele źródeł stresu w naszym życiu. Praktyczne zastosowanie. Następnym razem, gdy utkniesz w korku lub napotkasz frustrującą sytuację w pracy, zatrzymaj się i żądaj sobie pytanie, czy mogę kontrolować tę sytuację? Jeśli twoja odpowiedź brzmi nie, skup swoją energię na zaakceptowaniu sytuacji i sposobie, w jaki zareagujesz. Nawet ta prosta zmiana może znacznie zmniejszyć poziom stresu. Lekcja dwa. Akceptacja nieuchronności śmierci. Filozofia stoicka uczy, że śmierć jest nieuniknioną rzeczywistością i że życie ze świadomością tego pomoże nam pełniej żyć. Stoicy twierdzą, że śmierć jest procesem naturalnym i należy ją zaakceptować jako część życia. Ta perspektywa może zmniejszyć strach przed śmiercią i pozwolić nam lepiej docenić chwilę obecną. Praktyczne zastosowanie. Poświęć kilka minut każdego dnia na myślenie o nieuniknionej śmierci. Może to wydawać się niepokojące, ale ta praktyka może pomóc Ci uświadomić sobie wartość swojego czasu i energii. Ile błahych trosk w Twoim życiu faktycznie ma znaczenie na dłuższą metę? Ten sposób myślenia może pomóc Ci skoncentrować się na tym, co naprawdę ważne w Twoim życiu.
Lekcja trzy. Znajdowanie rozwiązań zamiast narzekać. Stoicyzm uczy, że narzekanie zwykle nie przynosi niczego dobrego i jest stratą naszej energii. Zamiast tego powinniśmy wykorzystać naszą energię do znalezienia rozwiązań problemów, przed którymi stoimy. Problemy są nieuniknione, ale sposób, w jaki do nich podchodzimy, może znacząco wpłynąć na jakość naszego życia. Praktyczne zastosowanie. Kiedy napotkasz problem, zamiast narzekać, zapisz trzy potencjalne rozwiązania. Ta praktyka automatycznie kieruje Twój umysł na myślenie zorientowane na rozwiązania. Z biegiem czasu takie podejście może pomóc Ci stać się bardziej odpornym na wyzwania życiowe. Lekcja cztery. Docenianie chwili. Stoicy podkreślają, że życie jest tymczasowe i dlatego powinniśmy doceniać każdą chwilę. Skoncentrowanie się na chwili obecnej, zamiast żałować przeszłości lub martwić się o przyszłość, może poprawić jakość naszego życia. Praktyczne zastosowanie. Dodaj praktykę życia chwilą do swojej codziennej rutyny. Może to być świadomość i cieszenie się chwilą podczas jedzenia, spaceru lub spędzania czasu z bliskimi. Te proste zmiany mogą z czasem znacząco poprawić jakość Twojego życia. Lekcje te stanowią podstawę filozofii stoickiej i dostarczają nam potężnych narzędzi do radzenia sobie z nieuniknionymi wyzwaniami życia. Narzędzia te mogą sprawić, że poczujemy się szczęśliwsi i bardziej usatysfakcjonowani, nie tylko w trudnych chwilach, ale także w życiu codziennym. Lekcje, które omówiliśmy do tej pory, pokazują tylko część tego, jak stoicyzm może wzbogacić nasze życie. W następnej sekcji omówimy inne ważne lekcje, takie jak kontrola nad naszymi emocjami, akceptowanie zachowań innych ludzi i skupianie się na doskonaleniu siebie. Lekcje te poprowadzą nas w naszej podróży ku odnalezieniu wewnętrznego spokoju i wyciszenia. Lekcja pięć. Kontrolowanie emocji. Stoicyzm uznaje, że nasze emocje mają ogromny wpływ na jakość naszego życia i sugeruje, że należy nimi świadomie zarządzać. Przejęcie kontroli nad emocjami nie oznacza ich ignorowania lub tłumienia, zamiast tego oznacza to zrozumienie przyczyn naszych emocji i reagowanie na nie w zdrowszy sposób. Praktyczne zastosowanie. Kiedy doświadczysz reakcji emocjonalnej, zatrzymaj się i pomyśl o tym, co ją wywołało. Spróbuj zrozumieć prawdziwy powód tej reakcji. Następnie zastanów się nad bardziej konstruktywnymi sposobami wyrażenia tego uczucia. Na przykład, gdy poczujesz złość, zareaguj, wyraźnie wyrażając przyczynę tej złości i szukając możliwych sposobów rozwiązania sytuacji. Lekcja sześć. Akceptowanie zachowań innych ludzi. Stoicyzm uczy, że nie możemy zmienić działań innych, ale możemy kontrolować własne reakcje. Może to pomóc nam zachować spokój, szczególnie w obliczu zachowań, które uważamy za frustrujące lub których nie rozumiemy. Praktyczne zastosowanie. Kiedy ktoś cię rozgniewa lub rozczaruje, skup się na własnej reakcji. Czy jest to sytuacja, która da mi kontrolę nad sobą, czy też powinienem skorzystać ze swobody wyboru reakcji? Zapytaj siebie.
Takie podejście może zapewnić więcej spokoju i zrozumienia w waszych relacjach. Lekcja siedem. Zaangażowanie w doskonalenie siebie. Filozofia stoicka podkreśla, że rozwój osobisty jest procesem ciągłym i że powinniśmy dążyć do doskonalenia się we wszystkich obszarach życia. Wiąże się to z inwestowaniem w siebie, zarówno mentalnie, jak i fizycznie. Praktyczne zastosowanie. Codziennie rób małe kroki, aby się doskonalić. Może to być nauka nowej umiejętności, czytanie książki lub wykonywanie ćwiczeń fizycznych. Ważne jest, aby każdego dnia zrobić coś, aby stać się lepszym niż dzień wcześniej. Lekcja osiem. Wystarczalność i minimalizm. Stoicyzm podkreśla wagę bycia zadowolonym z tego, co się ma i uczy, że nadmierny konsumpcjonizm może odwrócić naszą uwagę od prawdziwego szczęścia. Minimalizm, jako rozwinięcie tej filozofii, może pomóc nam uprościć nasze życie i skupić się na tym, co naprawdę ważne. Praktyczne zastosowanie. Ogranicz niepotrzebne przedmioty w domu lub miejscu pracy. Oceń, co masz i czego naprawdę potrzebujesz. Ten proces uprości twoje życie i zapewni więcej spokoju przy mniejszym chaosie. Lekcja dziewięć. Powrót do natury i prostego życia. Stoicy wierzą w uzdrawiającą moc natury i spokój, jaki może nam zapewnić proste życie. Spędzanie czasu z naturą może złagodzić stres i przypomnieć nam o podstawowych przyjemnościach życia. Praktyczne zastosowanie. Kilka razy w tygodniu spędź czas na łonie natury. Może to być spacer po parku, siedzenie nad jeziorem lub po prostu spędzanie czasu w ogrodzie. Zanurz się w spokoju natury i ciesz się prostym życiem. Lekcja dziesięć. Samowystarczalność. Stoicyzm podkreśla wagę indywidualnej wolności i samowystarczalności. Uczy nas, że możemy znaleźć własny wewnętrzny spokój i szczęście, niezależnie od warunków zewnętrznych. Praktyczne zastosowanie. Szukaj sposobów na samowystarczalność. Może to oznaczać osiągnięcie niezależności finansowej, samowystarczalność emocjonalną lub rozwój umiejętności praktycznych. Weź odpowiedzialność za własne szczęście i stań się mniej zależny od czynników zewnętrznych. Stoicyzm to starożytna filozofia, która pomaga nam znaleźć wewnętrzny spokój i osobistą odporność w świecie pełnym wyzwań. Nauki tej filozofii mogą nam pomóc w radzeniu sobie ze stresem i presją współczesnego życia. Bycie stoickim oznacza umiejętność zachowania spokoju w chaosie świata zewnętrznego i odporność na wyzwania, jakie niesie ze sobą życie. Co możemy, a czego nie możemy kontrolować? Jedną z kluczowych lekcji stoicyzmu jest zrozumienie różnicy między tym, co możemy kontrolować, a tym, czego nie możemy. Dzięki temu możemy skupić naszą energię tylko na obszarach, na które mamy wpływ, dzięki czemu możemy uniknąć niepotrzebnych zmartwień i stresu. Inteligencja emocjonalna. Zarządzanie naszymi emocjami jest ważną częścią stoicyzmu. Rozpoznawanie naszych reakcji emocjonalnych i odpowiednie ich wyrażanie pomaga nam zachować spokój ducha i budować zdrowe relacje.
Wartość chwili obecnej. Stoicy radzą nam doceniać chwilę i nie dać się pochłonąć żalowi przeszłości ani zmartwieniom o przyszłości. Zwiększa to radość życia i prowadzi do bardziej zrównoważonego życia. Doskonalenie siebie. Rozwój osobisty jest sercem stoicyzmu. Zaangażowanie w ciągłe samodoskonalenie czyni nas bardziej świadomymi i zdolnymi jednostkami. Relacje i świadomość społeczna. Stoicyzm uczy nas zrozumienia i szacunku dla innych. Kontrolując własne reakcje i akceptując innych takimi, jakimi są, możemy tworzyć zdrowsze i bardziej wspierające relacje. Wystarczalność i minimalizm. Stoicy podkreślają, że niepotrzebny luksus i nadmierna konsumpcja oddalają nas od prawdziwego szczęścia. Proste życie może zwiększyć poczucie wewnętrznego spokoju i satysfakcji. Powrót do natury. Kontakt z naturą jest ważnym aspektem stoickiego życia. Spokój natury pozwala nam oczyścić umysł i skupić się na prostych pięknościach życia. Te podstawowe lekcje pokazują, jakim rodzajem filozofii życia jest stoicyzm i jakie wskazówki może nam dać. Włączając te nauki do naszego codziennego życia, możemy żyć lepiej zarówno na poziomie osobistym, jak i społecznym. Stoicyzm nie tylko zwiększa indywidualny pokój i szczęście, ale także promuje większe zrozumienie i harmonię w naszym społeczeństwie. Podążając tą ścieżką, każdy z nas może stawić czoła wyzwaniom życia z większym spokojem i mądrością. Drodzy widzowie, w tym filmie omówiliśmy dziesięć podstawowych lekcji na temat miejsca filozofii stoickiej w naszym życiu. Pamiętaj, że bycie stoickim oznacza umiejętność utrzymania wewnętrznego spokoju w obliczu chaosu i zamieszania niesionego przez świat zewnętrzny. Wyzwania, przed którymi staje każdy z nas, są w rzeczywistości szansą na rozwój naszego charakteru i prowadzenie cnotliwego życia. Jak powiedział Marek Aureliusz, przeszkody, które napotykamy w życiu, nie są dla nas, lecz my jesteśmy dla nich. Zawsze żądawaj sobie następujące pytania, jakie byłoby najbardziej cnotliwe działanie w tej sytuacji? Jakie rzeczy są i na co nie mam wpływu? Sposobem na osiągnięcie prawdziwego szczęścia i wewnętrznego spokoju jest stawienie czoła wszelkim rodzajom negatywności pochodzącej z zewnątrz, zachowując wewnętrzną równowagę. Dziękuję za obejrzenie filmu i mam nadzieję, że każdego dnia staniesz się mądrzejszy i spokojniejszy, stosując stoickie nauki w swoim życiu. Nie zapomnij podzielić się swoimi przemyśleniami i doświadczeniami w sekcji komentarzy. Odkryj swoją wewnętrzną siłę i utrzymuj spokojną i zdecydowaną postawę wobec burz życia. Życzę wszystkim cnotliwego i spokojnego życia.